It was a bear?
In a hat!
Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock. To jest World of Warcraft. Zakończyłem ostatnio bardzo fajnym tematem i takim, który też jakby mi daje do myślenia. Zastanawiałem się o tym, czy... Bo jakby powiedziałem we wstępie, znaczy wczoraj, znaczy w poprzednim odcinku, pod koniec, e, powiedziałem, a wstępie do, do tej całej dzisiejszej rozmowy, powiedziałem, że w dwa tysiące piętnastym roku będzie bardzo, bardzo dużo kampanii na YouTubie. E, takich kampanii zewnętrznych, gdzie będą pojawiały się marki e, płacące YouTuberom za pokazanie ich produktów, za, za pokazanie marki i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że to jest jak najbardziej e, pozytywny, pozytywna rzecz i fajnie, że tak się dzieje. Bardzo dobrze, że YouTuberzy mogą zarobić dodatkowe pieniądze, bo nie, nie wiem, czy wiecie, znaczy na YouTubie zarabia się bardzo dobrze, to jest absolutnie prawdziwe i, i, i można z tego żyć. Natomiast, znaczy też oczywiście wszystko zależy od wielkości kanału, natomiast w porównaniu do zachodnich stawek, to te w Polsce są takie dosyć niespecjalnie duże. Powiedziałbym, że są, są, są wręcz małe w porównaniu do tego, co się zarabia na zachodzie. Więc być może jest to jakieś takie uzasadnienie do te, dlatego, że, że youtuberzy w Polsce mogą brać takie kampanie produktów zewnętrznych trochę i że to też jest odpowiedź na pytanie, dlaczego na zachodzie jest takich kampanii mało albo w ogóle. Otóż dlatego, że youtuber naprawdę świetnie zarabia z samego YouTube'a. U nas w Polsce reklam niestety nie ma za dużo, więc jeżeli ktoś chciałby zarabiać tak jak na zachodzie, no to, to musi, musi wykonywać jakąś taką pracę dodatkową. Wziąć udział w reklamie czy coś takiego. I jakby opowiadając o tym, jakby cały czas się zastanawiałem, czy jako że będzie dużo takich ofert w, w przyszłym roku, to zastanawiam się, czy, czy youtuberom uda się zachować jakby tą, o, tą czystość tego, to znaczy, że rzetelność. Czy na przykład dojdzie do takich sytuacji, jako że ofert będzie dużo, bo większość tych ofert, które ja dostaję, właściwie wszystkie, to są takie bardzo jakby okazują zrozumienie dla tego, co ja robię i nikt mi nie próbuje nawet wcisnąć rzeczy, której ja nie lubię. To znaczy ja pokazuję tylko te rzeczy, które lubię i, i fantastycznie. To dobrze działa dla mnie. Cholera, żeby mnie tylko ta łajza nie zabiła teraz. O, żyję. Ale pewnie się pojawią takie rzeczy, takie propozycje, w których youtuberzy będą nas nakłaniani do tego, by opowiedzieć fajnie o rzeczach, które niespecjalnie mi się podobają. I jeżeli takie rzeczy mają się zdarzyć, to chyba ich początek będzie właśnie w przyszłym roku.
Muszę tutaj jeszcze coś pozabijać, tylko... O, tam, tam są dodatkowe rzeczy. I to jest też jakby powód, dla którego chcę trochę wrócić do, do Q and A, bo może znajdą się ludzie, którzy będą chcieli, nie wiem, dowiedzieć się coś na ten temat i generalnie tego, jak kampanie powinny wyglądać, żeby one były, nie kłóciły się z, jakby z, z tym, co prezentujemy sobą. O cholera, ale sobie się pakowałem w opały. Chyba przeżyję to. Wydaje mi się, że czasami ludzie zapominają, jak jakby ważna marka jest. Na, na... Znaczy to, to, co, to, co robimy, żeby to było zawsze, zawsze w miarę rzetelne, żebyśmy byli wiarygodni, bo jakby nie, niezależnie co bym, co bym robił, to, to nigdy bym nie naraził na, na szwank swojej, ja wiem, wiarygodności. To jest jakby koniec dla, dla youtubera. Ale ja mam też, też mam dosyć, e, łatwo mi powiedzieć, bo ja mam dosyć, jako że, że trochę lat już jestem na tym YouTubie i że zachowuję się w taki dosyć kulturalny sposób, to też jakby
Welcome. Please be careful, friend.
jakieś tam questy. Jeżeli jakaś marka pojawia się na, na, na YouTubie i chce, żeby ktoś im zorganizował kampanię, to wolą się skierować do osoby, która e, która się wyraża w sposób kulturalny, żeby ta marka nie była wiązana z kimś, co, kto klnie, szaleje, robi z siebie tak... E, znaczy tak w sensie mówię już skrajnie, bo tam od czasu do czasu jak się przekleństwo pojawi przy tam czymś, to też nie jest żaden problem, ale... Ale rozumiecie mniej więcej, do czego zmierzam. Chcę, chcę tylko powiedzieć, że ja mam, mam, mam wybór zawsze. Mam zawsze dużo propozycji i mogę wybierać te, które są dla mnie korzystne i te, które, z którymi się zgadzam. O tak. Gorzej mają osoby, które tych, te, takiego wyboru nie mają i mogą czasami pójść na łatwiznę i wybierać sobie na przykład kampanię, na przykład produktu, który im w ogóle do niczego nie jest potrzebny. Natomiast jest potrzebny, by zaspokoić jakieś potrzeby finansowe. No i to tak nie do końca z, z reguły działa. Ups. Więc będzie ciekawie. Na pewno będzie bardzo ciekawie. A wiecie, wiecie skąd się wzięły te kampanie w tym roku? One jeszcze nie są takie duże jak... Znaczy...
Może w tym roku jeszcze nie było takich dużych, ale skąd się biorą takie kampanie? No przede wszystkim z sukcesu Sylwestra Wardęgi. Niezależnie od tego, czy Sylwestra darzycie sympatią, czy niekoniecznie, no trzeba mu przyznać, że zrobił sporo poruszenia na polskim rynku i w ogóle myślę, że bardzo mocno zaznaczył obecność YouTube'a w Polsce poza YouTube'em. Jest często, że reklamodawcy w ogóle nie zdają sobie sprawy, że tutaj jest jakby, że tu jest rynek w internecie, który jest w wielu przypadkach większy niż telewizyjny. Łatwiej dociera do wybranego odbiorcy i generalnie jest po prostu lepszy. Ja muszę dotrzeć w to miejsce, nie wiem za bardzo jak. Tu jest jakiś wodospad. Wybierzemy się tam może, co? A może pójdziemy tędy? I to, że Wardęga pojawił się w telewizji u Kuby Wojewódzkiego, że pojawił się w Forbesie, spowodowało, że ludzie w Polsce, którzy w jakiś sposób interesują się rynkiem reklamy albo zlecają reklamy, zauważyli, że tu jest potencjał. No, ale też uważam, że jestem prawie przekonany, że będzie dużo w tym roku takich dramatów i trochę, jak to ładnie powiedzieć, że zdarzą się w, jakby w polskim internecie takie widowiskowe wpadki, że ktoś na przykład będzie reklamował jakiś produkt, a ktoś inny go przyłapie na rozmowie z kumplami, gdzie mówi, że w zasadzie robi to tylko dla kasy albo coś. Bo, bo będzie się dużo mówiło na ten temat i to, jak mówię, tych akcji będzie sporo. A może nie będzie. Może się mylę. A z mojego punktu widzenia fajnie, żeby było sporo. A z waszego punktu widzenia na pewno ważne jest, żeby te akcje nie były, no wiecie, żeby to nie popsuło jakości tego, co ludzie robią z reguły. Często się też mówi tak zabawnie, że, że, interne-, że, że jakby ludzie w internecie nie zapominają, że jak ktoś ma wpadkę raz, nie? Taką dużą, to potem ludzie już mu tego nie zapomną i nigdy do niego nie wrócą. Otóż okazuje się, że nie. Ja byłem świadkiem wielu takich naprawdę dra- drastycznych wpadek, gdzie czasami dochodziło do oskarżeń o jakby okradanie widzów, w sensie takim totalnie finansowym, nie, że tam oszukiwanie, czy tam kuszenie złymi miniaturkami, czy tam, ale fizycznie nakłanianie widzów do zakupów i w ramach tych zakupów okradanie ich z jakichś tam e, dodatkowych pieniędzy, czy tam ich, ich własności. E, I od tego właściwie wystarczy, że minie miesiąc, dwa i ludzie kompletnie zapominają. Niektórzy pamiętają, ale właściwie nie ma to specjalnego wpływu na kanały. To jest, to jest ciekawa, ciekawe w ogóle zjawisko.
Założę się, że niepotrzebnie tu wchodzę, ale jako że nie ma latających mountów, no to ja za diabła nie wiem, no nie wiem jak się tam dostać. Chyba muszę totalnie pójść dookoła i wejść tu. To spróbujmy tutaj zeskoczyć. No. I tutaj. Swoją drogą, w ogóle myślę o tym, żeby jakby na, na skutek tych moich... O, właśnie. Powiem wam jeszcze tak, że, że czasami mam wrażenie, że o czymś już mówiłem, ale nie jestem pewny, czy mówiłem o tym na przykład mojej żonie, czy mówiłem o tym tam dwa lata temu w jakimś nagraniu, czy, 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 czy w ogóle o tym nie mówiłem, tylko zastanawiałem się sam. To jakby myślałem o tym od, od, od długiego czasu, a te, te moje wystąpienia na Orange Video Fest, które w moim mniemaniu były całkiem udane. Pewnie mogły być sto razy lepsze, ale dobrze się czułem w tym, o tak, to jest najważniejsze. A jakby te, utwierdziły mnie te wystąpienia w pewnym pomyśle, który miałem. To znaczy od dawna chciałem zorganizować coś w rodzaju warsztatów. A tu jeszcze jeden ten, ork mi został do zabicia, widzicie, prawie bym to przegapił. Od dawna myślałem o, o zorganizowaniu warsztatów, które, na których mógłbym się spotykać z młodymi twórcami, których interesuje jakby warsztat techniczny tego, co ja robię, ale też taki warsztat, może trochę merytoryczny, ale też taki związany bezpośrednio z, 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 jakby z wizerunkiem, z kreowaniem wizerunku. No, może to akurat nie brzmi jakoś dobrze, bo to kreowanie wizerunku się zaraz z jakąś manipulacją kojarzy, ale z, jakby z, z ulepszaniem swojej, e, swoich umiejętności związanych z, z pokazywaniem czegoś na YouTubie i w ogóle z pokazywaniem czegoś sobą. Jakby, niezależnie od tego, jaki jest mój wizerunek <laughs> fizycznym, to coś wiem na temat tego, jak, jak to wszystko, jak pokazywać siebie, żeby nie być zbyt negatywnie odbieranym, o tak. Okej. A nie chodzi o to, żeby ludzie myśleli o nas dużo lepiej niż jesteśmy faktycznie. To nie chodzi ani manipulację, ale jest bardzo wiele wyjątkowo fajnych osób, które jakby nie potrafią tego pokazać, bo się boją, bo się wstydzą. To jest coś, co, o, o czym opowiadałem ostatnio. Okej. Ludzie często się boją. To jest... To też mi nie jest obce. Może mi nie było obce w młodości. Z tego, mia... Z tego akurat, o czym teraz opowiem, wyleczył mnie serial Przyjaciele. Jestem pewny, że o tym mówiłem, mówiłem wielokrotnie. Ludzie tak bardzo boją się, żeby nie, nie mieć jakiejś wpadki. Moja żona na przykład jest perfekcjonistką i, i, i Czasami tak bardzo jej zależy na tym, żeby coś zrobić idealnie, że przestaje mieć z tego radość, i, a czasami czegoś nie robi, po prostu z obawy, że, że nie uda jej się tego perfek- perfekcyjnie zrobić. To? I ludzie często na przykład nie, nie, nie podejmują głosu gdzieś tam w dyskusji albo e, poddają się, bo, bo, bo nie są pewni, czy czasami nie zrobią z siebie głupca i tak dalej. Serial Przyjaciele to jest taki serial, który pokazywał, że to, że się z siebie zrobi głupka, to naprawdę nic nie szkodzi.
Have you any news?
No, dostanę nowe spodnie. Może.
The strong of spirit will always triumph.
Że niezależnie od tego, co, co zrobicie w życiu, to potem mija tydzień, miesiąc i właściwie nie warto o tym pamiętać. Czyli nie, nie mówię o morderstwach, nie? Ale naprawdę, ja z, w życiu swoim z siebie głupka zrobiłem tyle razy, miałem tyle różnych wpadek i, i potem właściwie one powodowały, że, że trochę się blokowałem, że się bałem gdzieś odezwać, że o tym, co, co mówiłem wielokrotnie, ale to w ogóle nie, nie ma żadnego znaczenia. Jakieś mandragory, co to jest w ogóle? Jakieś bestia. Ledwo żyją te poczwary. Lecimy bliżej. Hmm. Mniejsze z tym. Nie jest to to agresywne. Okej, ten załatwiony. Ja tu przecież robiłem coś. O nie, nie, nie. Czy ja muszę zabić te mandragory wielkie? Chyba tak. Kurde, ominąłem tego questa. Już miałbym tak trzy zabite. Trochę się gubię w tym, w tym świecie Warlords of Draenor. O, tu jest jeszcze jeden quest. To może go od razu wezmę. Okej.
Let us speak. Be brave.
O, słuchajcie, kurde, to wam trochę o grach opo- poopowiadam, bo wychodzi świetna, świetna giera szesnastego grudnia. Czy to z waszej perspektywy to już może być przeszłość. Ja nie wiem do końca, jak ja to wszystko publikuję. No tak. Chciałem walczyć z tym kwiatkiem, ale wystarczy, że rzuciłem kamieniem i zginął. Gra się nazywa Elite Dangerous. Kojarzycie Elite? Jeżeli jesteście starszym graczem, to pewnie kojarzycie. Elite Dangerous to była taka seria, bo to jest akurat teraz czwarta część, takich kosmicznych gier ekonomicznych, że latacie po kosmosie. Au, ugryzłem się w język. Dlaczego mi się to dzieje?
Że latacie po kosmosie i yy, handlujecie, zdobywacie surowce, yy, kupujecie potem lepsze statki, lepsze... Jakby nie, nie do końca rozumiem, co jest fascynującego w tym mechanizmie, ale coś jest, że macie jakąś garść pieniędzy i macie pojazd. Do tego pojazdu ładujecie towar i sprzedajecie go gdzieś. I potem te pieniądze przeznaczacie na jeszcze inny towar droższy, albo na rozbudowę pojazdu, żeby móc zmieścić jeszcze więcej towaru. I tak, i to jest taki straszny łańcuszek, że cały czas <laughs> właściwie latacie po, po kosmosie, często w te i we w te, tylko po to, by powiększyć sobie pojazd, którym potem znowu latacie w te i we w te. Ale coś w tym jest niezwykłego. No i właśnie taki, taka, taka gra jest Elite. Ta, ta swoboda latania po kosmosie i handlowania towarami. Ale ten Elite będzie rozbudowany, bo będą misje, będzie można być łowcą nagród, piratem, handlarzem, będzie można być... O, czym tam jeszcze można? Łowcą nagród, mówiłem już, górnikiem na przykład. Z jednej strony chcę sobie sam pograć w to. A to tu są te mandragory, dobra. Przecież mandragora to roślina, powinienem wiedzieć. Oż ty. On z tych poczwar wyskacze. Co to jest mandragora? Zaraz, już głupieję. Bo ta hydra to jest, to, to jest trzygłowe stworzenie, a to jest jakaś taka mandragora, która wychodzi z hydry zabitej. Nie, nie rozumiem tego wszystkiego. No, to jest World of Warcraft. Nie trzeba rozumieć, po prostu część rzeczy trzeba pozabijać i tyle. Okej. Ci załatwieni, na cacy. Okej. O, tu są jeszcze. Kurde, nie mogę dostrzec tych, tych poczwar. Więc tak prawdę powiedziawszy, już myślałem, że teraz będzie koniec z, takich, z takimi intensywnymi grami, ale nie. Pojawia się też coś fajnego. Wyleczymy się. I ten. Kurczę, mój, mój, mój syn ostatnio był przez półtorej tygodnia w domu. Pierwszy raz mieliśmy przerwę od szkoły.
I powiem wam, że żeśmy spędzili cudownie ten, ten czas. Znaczy, czasami jestem dumny z siebie jako ojciec. Z reguły człowiek nigdy nie wie, czy jest dobry w tej dziedzinie, czy niekoniecznie. Z reguły ma silne podejrzenie, że jest kiepski, bo to jest, ja mam tylko jednego syna, więc prawdopodobnie podejmuje całą masę kiepskich decyzji wychowawczych. Ale spędziliśmy strasznie dużo czasu razem ze sobą, kiedy, kiedy on był chory. No to czy, oczywiście no, trochę grając, bo on, on lubi gry, ja lubię gry. Żeśmy tak cudownie się bawili w Minecrafta, ale też z drugiej strony martwiłem się, że, że kurde do tyłu będzie z lekcjami młody, bo, bo kurde, tam strasznie dużo nauki jest, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestię czytania i ja bardzo dużo czasu spędziłem też z nim wieczorami czytając,
Have you any news? We will persevere.
żeby chłopak sobie radził z tym, bo nie było takie proste, kurczę. Okej. O, zrobiłem level. Co to jest? A, to dobra, to tak jakiegoś tam skilla dostałem. Bo tu się nie dostaje ten... Nie dostaje się nowych umiejętności, tylko się poprawiają niektóre stare, mają dodatkowe tam funkcjonalności, czy coś w ten deseń. E, więc bałem się, że te półtora tygodnia będzie dużo syna mojego kosztowało i że w związku z tym będę musiał dużo nadrabiać potem. Nie mam nic przeciwko temu, że spędzam z nim czas, ale, ale wolałbym na przykład sobie pograć w Minecrafta niż siedzieć nad czytankami. No, oczywiście robimy i to, i to. Um, ale okazało się, że mój syn y, przejawia jakiś talent matematyczny. To znaczy doskonale sobie radzi z liczeniem, w pamięci i tak dalej, i tak dalej. A teraz akurat w szkole zajmują się liczeniem tak mat- na matematykę bardziej, akurat o, tak jak wyszło, no, tak wyszło według programu, że więcej uwagi poświęcają matematyce, dodawaniu, odejmowaniu.
Service once more. Buying and selling is in my blood. Cheerio.
I mój syn sobie fenomenalnie radzi. Ja nie wiem, czy to jest, opowiem wam, nie wiem, czy to z tego wynikało, ale otóż ja, ja te, jakoś tak, to może też dziwnie zabrzmieć, bo ja lubię liczyć rzeczy. To znaczy, jak za każdym razem, kiedy o, kiedy na przykład nalewałem, nawet jak nalewałem mojemu synowi yy, mleka, to znaczy takie mleko się robiło z proszku, to za każdym razem jak wrzucałem łyżeczkę, to liczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I on za mną powtarzał. Jak wchodziliśmy po schodach, to liczyłem schody. Nie, nie, nie chodzi o to, że miałem takiego świra, żeby dwulatka, który jeszcze nie, nie do końca potrafi mówić, nauczyć ten, liczyć czy coś. Nie, jakoś tak to samo z siebie wynikało. I on skubany też liczył. I pamiętam, że moja siostra, która ma bardzo dużo wspólnego z edukacją, mówiła, że to, że to popełniam błąd, że, że mój syn się w ogóle nie, nie, nie uczy liczyć, tylko że zapamiętuje pewne takie jakby wzorce, jakieś ciągi cyfr, ale to, że nie wie, że to, że to właściwie nie jest jakaś wiedza, że on niczego się nie uczy takiego specjalnego. Ale teraz okazało się, Być może dzięki temu, a być może dlatego, że mój syn ma gdzieś tam wbudowany jakiś talent do matematyki po mojej żonie, bo moja żona zdecydowanie z matematyki była lepsza ode mnie na studiach. E, więc albo on ma wbudowany talent, albo ta moja, te, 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 ta moja pomysłowość taka trochę przypadkowa okazała się być bardzo trafna i zadziałała z korzyścią dla mojego syna. I w związku z tym półtora tygodnia poza szkołą nie wpłynęło na niego negatywnie, bo tak czy siak radzi sobie wyśmienicie. Chociaż muszę przyznać, że trochę żeśmy musieli dodatkowej uwagi poświęcić kwestii... Coś tutaj muszę zabić. Myślałem, że tutaj River, Beast Heart, Swamp Light, Venom. To jest to? Tak. Dobra. Musiałem trochę odejmowaniu poświęcić uwagi. Jakby kwestia odejmowania nie była dla niego taka prosta jak, jak dodawania, czy w ogóle tego typu działaniach na, na, na liczbach. I, i faktycznie to, to ma sens, nie? Bo jakby odejmowanie nie, nie przychodzi tak naturalnie chyba. Czy może przychodzi? Cholera wie, no. Jak ci, synu, zabiorę jogurt, a miałeś jeden jogurt. Tatusiu, nie zabieraj mi jogurtu, ty zawsze mi wszystko podjadasz. Ale synu, to jak miałeś dwa jogurty, ja ci zabrałem jeden, to ile ci pozostało? No mniej jogurtu, tatusiu. No tak, mniej jogurtu. Czyli, czyli ta, ta... Musimy się spieszyć, bo to razem możemy ubić tego szkaradka. Ups. Aha. Okej. Dobra. No więc musieliśmy trochę się ten, trochę... Trochę pomęczyć się z odejmowaniem, ale wydaje mi się, że już jest młody na, na właściwej drodze. Chyba muszę na tą hydrę zapolować jeszcze, plus jeszcze poniszczyć takie kwiatki, które gdzieś tutaj widziałem. Ale to sobie porobimy. Wiecie co, ja się strasznie cieszę, że, że, jakby, że, że często mój syn uczy się ze mną. Znaczy, że ja mu pomagam w nauce. Po pierwsze to dobrze, nie wiadomo. Spędzanie czasu z dzieckiem jest dobre zawsze. Ale dlatego, że nie wyobrażacie sobie nawet, ile ja mam braków w takiej podstawowej wiedzy. Na przykład z, z fizyki nie, ale na przykład z biologii, z chemii, z geografii nawet.
Mam trochę tej wiedzy, to wiadomo, ale chciałbym mieć więcej. Ja mam w ogóle wrażenie, że mój ojciec na przykład, który uczył się wieki temu, że on wyszedł ze szkoły z dużo lepszą wiedzą na temat geografii niż, niż współczesna młodzież. Ja nawet kiedyś, e, kiedyś taki był program, w którym gimnazjalistom na YouTubie, taki dla jaj ktoś zrobił, że gimnazjalistom, pieprzone kwiatuszki, no, że się gimnazjalistom zada zadawało pytania zaraz po wyjściu z jakiegoś egzaminu, jakieś takie podstawowe rzeczy związane właśnie z tym egzaminem i nie byli w stanie odpowiedzieć. Natomiast potem ten prowadzący program poszedł do jakiegoś żula, który spał na ławce i zadał mu te same pytania i ten żul w ogóle odpowiedział bez żadnych problemów. I wydaje mi się, że, że, że ta edukacja trochę inaczej wyglądała. No niekoniecznie na, na korzyść, bo, bo ludzie mieli głowy wypakowane całą masą niepotrzebnej wiedzy, ale mimo to fajnie byłoby się poszczycić tym, że się doskonale zna lokację geograficzną wszystkich miast w Polsce. Tych największych znam, ale... Znaczy wszystkich to też byłoby za dużo, ale na przykład w Europie, w, w... Wiecie, żeby mieć więcej tej wiedzy, zwłaszcza na przykład z biologii, z chemii. Wydaje mi się, że tego brakuje mi i, i dzięki temu, że będę mógł trochę synowi pomagać w nauce, to też ta, sam sobie to wszystko odświeżę. I może się okazać, że na przykład pamiętałem te rzeczy i znałem je doskonale, tylko potrzebowałem je sobie odświeżyć. Więc wszystko ma swój, swój, swoje plusy, czasami nawet więcej niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Więc nauka to dobrze, bo mój syn się będzie uczył. Po drugie, ja będę mógł z nim spędzić więcej czasu. Po trzecie, dokształcę się. Uzupełnię braki, jeżeli jakieś miałem. O, proszę was bardzo. Okej. Dobra, co my tu mamy? Tutaj. Tamte kwiatki trzeba, dobra. Pójdziemy po te kwiatki zapolować. Więc pozytywnie, nie? No, negatywy jakie są, no będę trochę mniej grał, no. No też właściwie nie do końca jest negatyw, nie? Aha. Tu jesteście. Ops. I tak powiem wam szczerze, że i tak czuję, że te, że te... Może się ze mną nie zgodzicie, nawet byłoby miło z waszej strony. Ale też mam wrażenie, że te, te nagrania z World of Warcraft nie są takie fajne, jak bywało w przeszłości. Mój syn znowu krzyczy. Ale to głównie dlatego, jeżeli tak faktycznie jest, to głównie dlatego, że jestem strasznie przytłoczony całą masą innych gier i nie, nie mam głowy do, do opowiadania historii takich. Jak na przykład siedzę teraz, to zastanawiam się, co mnie w grudniu czeka, jeżeli chodzi o premiery gier. Myślę sobie o, o Dying Light z Techlandu, który będzie miał swoją premierę w styczniu albo w lutym, to mi się myli. Bo, bo to jest polska gra, zależy mi na tym, żeby to dobrze poszło, jaka to będzie gra, jak ją pokazać. O, takie rzeczy mi siedzą w głowie teraz, nie uwierzycie. No plus jakby jedynym ratunkiem dla mnie jest to, że mój syn chodzi do szkoły i że możemy trochę pogadać na ten temat z nim.
Okej. Okay. River Beast Heart. Tutaj są te Twilight River Beasts, ale to chyba nie jest to. Oż cholera. A może też jest taki czas, że, że może to jest taki moment, że należałoby przerwać serię z World of Warcraft. Jak, jak powiedziałem chyba poprzednio, e, ostatnio właśnie siedziałem przy, przy Farming Simulator piętnaście, nagrałem, odcinki są zawsze we wtorek o szesnastej i tam, tam właśnie te, te takie historie gdzieś udało mi się wrzucić, bo mi się tak dobrze przy tym siedziało i gadało. No to w zasadzie w moim przypadku nie chodzi o grę, ale będę mimo wszystko będę się starał. Będę się starał trzymać poziom tutaj w tym weekendowym odcinku z World of Warcraft. Może mi się uda. Może mi się uda. O Jezu, tutaj wszystko człowieka chce zaatakować, no. Prawie jak w Far Cry'u. Kolejne skojarzenie z gier. Aha. No dobra. No dobra, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Było mi miło, niezwykle miło gościć was e, przy, przy World of Warcraft po raz kolejny. I mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Hej, hej.